Jesteśmy na drodze krajowej nr 70, tuż pod Łowiczem, na wysokości Zielkowic i osiedla domów jednorodzinnych w Mysłakowie. Aktualnie na zlecenie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad rozpoczęły się tutaj prace dotyczące poprawy stanu nawierzchni. Aktualnie prace te polegają na frezowaniu nawierzchni starej, zniszczonej. Jak widać, udało się już wykonawcy firmie Prima wykonać frezowanie jednego pasa ruchu. <clears throat> Maszyny cały czas jeszcze pracują. Ruch odbywa się wahadłowo i taka sytuacja z komplikacją w ruchu drogowym będzie trwała do końca tygodnia najprawdopodobniej. Zostanie tutaj położona oczywiście nowa nawierzchnia asfaltowa na jednym, jak i na drugim pasie. Będzie to wymagało troszeczkę czasu, ale firma zakłada, że do końca tygodnia uda jej się tę pracę zakończyć.